Wspomniałem na Discordzie, ale słabo się zdrowotnie dzisiaj czuję. W sensie zazwyczaj tak to u mnie wygląda, że mam miękki mózg, ospały, taki z gąbki i słabe myślenie i też przy okazji, to jest najciekawsze w chorobie, że to jest spokojny czas dla mnie tak naprawdę, bo mam sporo mniej jakichś lęków związanych z życiem i z oczekiwaniami, że kiedy choroba się dzieje, to jest takie, no okej, jakby to jest to, co się dzieje czasami. Ja nienawidzę choroby i mówię sobie na przykład do 12 chory, o 12 już nie skończyć do roboty. Znaczy teraz trochę tak mam, nie? W sensie, ale jeżeli tylko uda mi się zrobić te konkretne kuce, to będę się czuł dobrze. To będzie okej. Mamy już zrobioną całą ścieżkę dźwiękową z przewidywanym timingiem wszystkich rzeczy do tego odcinka. No nie będzie długi odcinek wstępny, wychodzi mi, że to będzie minuta 15 pierwszego odcinka piątego sezonu. Chciałbym to dzisiaj zrobić, zanim się rozłożę. W sensie może się nie rozłożę, może po prostu czuję się dzisiaj gorzej. Ale jeżeli miałbym się rozłożyć, to uff, teraz będę rysował kolejne sceny. Mam tutaj zeszycik, gdzie mam zarysowane, co mam mniej więcej rysować. Nie wiem, jak dobrze, jak bardzo to będzie ciekawe do oglądania, ale oh well. Wyjdzie jak wyjdzie, nie? Zwłaszcza, że mam tutaj taką rzecz, którą będę musiał trochę poeksperymentować, żeby sprawdzić, jak będzie działać. Więc słuchajcie, jako że mogę wam puścić po prostu sam dźwięk, tylko musicie sobie wyobrazić całą sytuację. Więc jesteśmy w takim magicznym miejscu, jakby są jakby ciemne tło, gwiazdki i jest tylko jakiś taki wielki duchokuc, coś w tym stylu, nie? I jakby ten głęboki głos to będzie właśnie ten duchokuc. Będzie też muzyczka właśnie z Super Mario Galaxy, co zaraz usłyszycie. I będzie wchodziło właśnie to, że będzie się pojawiać na tym tle z gwiazdkami. I po chwili jakby naprzeciwko jest łóżko, w którym śpią sobie Flubbershy i kurwa tęczowy kuc. I jedno z nich się budzi. Zdaje się, że mam tutaj, że Random Smash się budzi.
Słuchajcie się, kurczę, jeszcze raz.
Co? Co chcesz?
Nadchodzi czas wielkiej próby. Kuce, musicie złączyć siły przeciwko wspólnemu wrogowi.
Mówisz coś, czy tak se brzęczysz?
Słuchajcie się wszyscy.
Fluttershy, Fluttershy, obczaj tego kuca. Co chcesz? O, to samo pytałem.
No, która bardziej obroni was przed wrogiem.
Co? Cały czas tak basem jedzie. Cały czas.
Przed wrogiem, który zagrał w końcu otwarty kart.
A, tak brzmi. Mógłby normalnie mówić, jak my. Słuchaj, niektórzy się nigdy nie nauczą.
I teraz ta postać robi taki zap gromem, jak słychać. I mamy przeskok do rzeczywistości takiej normalnej kucowej i kuce leżą po prostu w łóżku u siebie w mieszkanku.
Zobacz, zobacz, Fluttershy, jaki chyba ładny dziś dzień. O,
Wygląda przez okno Fluttershy.
zamek Kurowej się znowu pali.
I koniec. Więc trzeba zacząć właśnie od nowej planszy i trochę nie do końca wiem jeszcze, jak to wszystko rozwiązywać tutaj. W każdym razie zaczniemy od tego, że na oddzielnej warstwie chyba zrobię po prostu te plansze z gwiazdkami. I tak bardziej na górze i po prawej będziemy mieć <laughs> zgliszcza 2.0 incoming. Spoko jest to? No to fajnie, to się cieszę, że się podoba wstępnie. Muszę znaleźć, gdzie ja mam pliki, na których pracuję z kucami. Chociaż potrzebuję tak naprawdę nowego. Muzyczka może wrócić. Mamy 1920 na 1080. Zapisz. Animację. QC5. Zaraz ktoś da wygraj dla mnie. No to trochę punkty zmarnuję. O, i żebym miał też blisko od razu, to tutaj też. I następna warstwa, a tą warstwę blokujemy, żeby te kuce mi się nie ruszyły stąd. Najfajniejsze, że ja nawet nie animuję w programie do animacji. W sensie najfajniejsze, to jest po prostu coś, co się dzieje. Kuce nie mają być specjalnie ładne, więc...
Niech se żyją, co nie? Co to za utwór? To z Dragon Quest Builders. Rimuldar. I pokaż mi... Przenikaj ujęcia, żebym wiedział, gdzie są gwiazdki, żebym na nie nie naszedł. Okej, rysujemy naszego kuca. Super by było, gdyby z tymi włosami się coś działo. Ale to zawsze źle wygląda, kiedy takie włosy są zrobione. Może tym razem zaryzykuję. Spróbuję zrobić włosy, najwyżej będzie bez włosów, jak nie wyjdzie. Nie, nie, nie. Bez sensu. Niech nie ma takich tych, tylko normalne, o, tak jak kudły. 3, 4, 5, 6. O. Bo jak zrobię, to potem będzie problem z wieloma innymi rzeczami. Opacity. Tu, tu, tu. Opacity. Tylko właśnie nie jestem przekonany, jak to zrobić, dlatego że czarny outline na czarnym będzie słaby, więc czy muszę do każdego kuca robić dodatkowo biały outline, czy umieścić ich właśnie w takim może białym bąblu, czymś takim. To by mogło być fajne nawet. W sumie taka rzecz by była fajna, gdyby się animowała. Próbuję na waszych oczach być ambitny. I oczywiście po chwili anuluj, anuluj, anuluj. Za dużo ambicji. Do widzenia. <clears throat>
Słuchajcie się, kurczę. Jeszcze.
Okej.
Słuchajcie, kurde, jest
Ja się zastanawiam, czy w ogóle dialogować tę postać, czy to będzie śmieszniejsze, jeżeli jakby wszyscy będą wiedzieli, co ta postać mówi, bo ja wiem, że mówi niewyraźnie, więc nikt nie będzie wiedział. Ale jeżeli napiszę to, to wszyscy będą wiedzieli tylko kuce, nie? W ogóle chciałbym powiedzieć, że tylko echo jest dodane i tylko jeden głos dodatkowy echo. Nie wiem, czy chcę wiedzieć, o co on mówi. Może to jest fajne właśnie, żeby trzeba było to rozgryzać. W sensie, bo on mówi rzeczy autentycznie. Ktoś dopisze, co mówi. No, ludzie lubią takie. Grabix mówi, ja go rozumiem, tylko nieprzyjemnie się go słucha. Czy jesteś w stanie przywołać coś, co powiedział? Tak, żebyśmy mogli wiedzieć, czy na pewno. Masz sobie ten fragment największy.
Co chcesz?
Nadchodzi czas wielkiej próby. Kuce, musicie złączyć siły przeciwko wspólnemu
Mówisz coś, czy tak sobie?
<laughs> To nie jest wielkiego kuca, tylko wielkiej próby, ale tak to bardzo ładnie.
Złączyć siły przeciwko wspólnemu.
Mówisz coś, czy tak sobie?
No jakby celowo jeszcze kuc zagłusza w trakcie, żeby wkurwiać ludzi, jak będą próbowali rozgryźć, więc może powinienem tak zostawić. W ogóle glitch tekst. No może, ale to na razie jakby napisy dopiero później w premierze, na sam koniec. Więc nie wiem, czy to w ogóle dzisiaj zrobię. Muzyczkę włącz. Dobrze. Kurde, jak mnie tutaj... Ale mną pomiatacie, ale mnie zamiatacie tutaj. To nic tylko daj. Nic tylko daj wszystkim. Nie ma... O, podziękował, jak miło. Może chcę to łóżko zachować, żeby potem robić kopiuj wklej, a nie rysować go od zera za każdym razem, jak będą kuce leżeć. Bo po prostu skopiujemy tę trasę, którą pokonują, a jako że kończą się, bo mają ten sam punkt na pliku 1920 na 1080, to można po prostu wziąć... Gdzie jest ten motion? What? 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 Czekaj. To coś tu jest. Przepraszam, że jestem powolny. Czuję się odrobinę chory dzisiaj. Jeżeli ktoś przyszedł świeżo i jest zirytowany. Proszę nie być na mnie zirytowanym dzisiaj. A jak załadować preset? Okej. Potrzebujemy tutaj cięcia. Gdzie damy zbliżenie do naszego. Na szczęście teraz nie jest przepierdolone, jeżeli chodzi o liczbę przypadków, więc to nie byłby najgorszy moment, żeby zachorować, jeżeli już bym miał zachorować, nie? 11, normalnie 10 sekund animacji mamy. Czajcie to.
Tutaj się pojawi w ogóle napis Kuce z Bronxu na początku razem z nim, a potem się wymaże, kiedy to przyjdzie, kiedy pojawi się ta chmurka, albo ta chmurka zasłoni napis Kuce z Bronxu. Zresztą możemy to zrobić, skoro to jest taki element też części graficznej, a nie tylko subtitle, jak zazwyczaj w kucach. Opacity style. W sumie to jest śmieszne, że nie zasłania tego do końca. No, potrzebujemy jeszcze drugiego takiego podobnego jak ten. Dźwięk jest tak spooky, że nie oglądajcie streama po cienku. W ogóle.
W ogóle nie robiłem ten głos w ten sposób. Kuce, zbudźcie się, kuce. Już czas. Już czas, kuce. Zbudźcie się, musicie się przeciwstawić wspólnemu wrogowi.
To jest zawsze śmieszne, kiedy się ryjce odkształcają i nasz super, super czadowy kuc nie będzie wyjątkiem. Będzie dalej wyglądał z kadru na kadr inaczej, jak wszystkie pozostałe kuce. No bo czemu miałby mieć, kurwa, taryfę ulgową tutaj, co nie? Tak samo na zbliżeniu łóżko mogę jeszcze raz narysować. Gołąbieski. Kuc gołąbieski. Wygładzanie nie jest tak satysfakcjonujące, no pewnie dlatego nigdy się nie przeniosłem na prawdziwy program graficzny. Czy ta chmurka jakaś taka brzydka tutaj na dole jest jakaś taka ucięta, coś tutaj jest nie tak z tą chmurką. Do widzenia, ta siódemka może spierdalać, potrzebujemy nowej siódemki, usuwamy tę siódemkę, kochani. Co? Istnieje Wikia? Tak naprawdę, jeżeli chodzi o nazwy, jest dużo rzeczy, które tam robią coś tam o mnie i łapię się za głowę po prostu, jakie bzdury czasami są, ale no trudno. Nie chce mi się bawić w kontrolowanie tego. Jest nawet jakiś fejkowy profil Instagrama Kuce z Bronxu, ale bardzo stary i nieaktualizowany chyba od 2018. Czy jest sens próbować to ściągać? Chyba nie. Jedyne momenty, kiedy się denerwuję, to kiedy ktoś coś wrzuci i taguje te fałszywe kuce z Bronxu i ja wtedy nie chcę ripostować, żeby nie legitymizować tamtej strony. Zwłaszcza, że nazywają się Kuce z Bronxu Official. Co jest problematyczne, że się tak nazywają, nie?
Co? Co? Co chcę?
I tak nie podoba mi się ten przeskok za bardzo.
Co? Co? Co?
Może właśnie przez różnicę wyglądu. Nie. Nie, chyba nie będzie po prostu dobrej opcji, żeby nie było takiego uczucia, takiego jump cutu. Naprawdę ogromny, cały ekran zajebujący na zbliżeniu. I to nasza nowa dziewiątka.
Co chcesz?
Okej. Akceptuję to. To teraz możemy zrobić w sumie. Podoba mi się opcja właśnie takich gwiazdek, które teraz by się właśnie tak trochę migały. No ale to też będzie takie po prostu migotanie. Jakby co. Nie wiem, czy to będzie wyglądać jakkolwiek dobrze, jako takie gwiazdki. Ale podoba mi się taki cut to gwiazdek. No wiedziałem na 100%, że szybko zostanie zauważony David. Fajnie, takie gwiazdki po prostu, żeby do czegoś można było cięcie zrobić, nie? Nie wiem, jak bardzo będą sensowne.
Nadchodzi czas,
A, to nie potrzebujemy tego.
Nadchodzi czas, wielkiej krowy kuce musicie.
Co chcesz?
Nadchodzi czas, wielkiej krowy
A nie, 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 dobra, to ja źle zrobiłem. Gwiazdki mają być tu.
kuce musicie złączyć siły przeciwko wspólnemu wrogowi.
Mówisz coś, czy tak se brzęczysz?
Małe oczki wydaje mi się, że będą właśnie kluczem do tego, żeby wyglądał na skonfudowanego. I krótki ryjek. <laughs> Paco Gutierrez, wiek 9, przepraszam, tłumaczę z angielskiego, zawsze chciał mieć konsolę Nintendo. Niestety żył w ogromnym ubóstwie w Wenezueli, więc było to tylko marzeniem. Używając swojej kreatywności i dzięki pomocy swojego wujka stworzył Super Mario konsolę z kartonu, umieścił ją na YouTubie i wideo okazało się wiralem. I dzięki temu wideo CEO Nintendo, szef Nintendo, Doug Bowser, osobiście pojechał do Wenezueli, żeby dać Paco podanie do sądu i pozwać jego rodzinę za 200 milionów dolarów. To jest Nintendo. Takie wasze Nintendo jest. To jest żart. To jest żartobliwa historia, bo spodziewasz się właśnie, że pojechał i dał mu konsolę albo coś takiego jako PR, ale to jest o tym trochę, że Nintendo jest zawsze chujami. I jak kiedy ludzie tworzą właśnie jakieś fanowskie projekty, to Nintendo każe to wszystko zamykać, niezależnie jak małe by było.
Chcesz? O, to samo pytałem.
Kurde, te oczy powinny być też skierowane. Powinna być jeszcze wersja właśnie z oczami skierowanymi bardziej w górę.
Zaraz będę wklepywał literki do odcinka Kucy, a jak je wklepię, to puszczę całość. Hey, Lady Evelyn, czwarty miesiąc. Wonderful. Dziękuwaczka. Cieszę się, że płacicie mi za jedzenie na streamie. Co to jest jedzone? Musiałem coś bardzo na szybko zrobić, bo uruchomiłem streama i wtedy się skapnąłem, że jestem głodny. Mam jeszcze chili sin carne, które sobie zrobiłem. Zjadło mi. Wyszło dobre, tylko trochę zasłone, ale jak mieszam z niesłonym zupełnie ryżem, które ugotuję, to jest bardzo dobre. Ostre, tak jak lubię. Nawet sobie jalapeno kupiłem, takie autentyczne. Nie puszkowe. Na ile oceniam laptop? Dobrze mi służy, ale nie gram w wymagające gierki. Co w zamian mięska? W ogóle bez mięska. W sensie... Polecam to z dobrej kalorii, mielone jakby co. Zupełnie działa, ale nie było w sklepie, więc poszedłem po prostu w dwa rodzaje fasoli, zajebałem tę fasolą. Czerwoną i czarną mix. Oh, come on, come on. This is it. This is exactly it, right? Czarny. Go. What? What? Co ja robię nie tak? Tahoma? Jaka Tahoma? Verdaną wszystko powinno być. To jakiś żart. Verdana tylko. Bach, o. Matko, ja to wszystko Verdaną robię. Tfu, Tahoma. Pamiętajcie, czcionka Kucy to Verdana. I tak samo moich komiksów czcionka to Verdana. Jestem prawdopodobnie największym popularyzatorem Verdany.
Coś czy tak se brzęczysz? Fluttershy, obstaj tego. Fluttershy.
Nie. Fill. Czarny. No. No i teraz zadziałało. E? So desu ka? Nanda? Nanda yo?
Fluttershy. Fluttershy, obstaj tego chuj.
Nie, nie, nie. No to przecież zdjąłem Uniform Scale. Przestańcie się bawić tutaj moim kosztem. Programiki. O.
Flourish, obszczaj tego kuca. Co chcesz? O, to samo pytałem.
Robimy takie same literki, no, w sensie taki sam błąd dokładnie.
Co chcesz? O, to samo pytałem.
Więc to naprawdę jest, to o to samo pytałem. Jak zrobiłeś, że trzęsie się kuc? Widzicie, mam tutaj kilka obrazków i na każdym z tych obrazków kuc jest odrobinę przesunięty. I mam trzy, więc to jest taka rotacja. Że jest rotacja śmiechu. Z trzech klatek zrobiona. A jeżeli chodzi o to, jak głosem zrobiłem, to zrobiłem.
Tak brzmi.
O. Siema, Adik. To mówienie, że ktoś jest grubolem, jest spoko? No niby nie jest spoko, ale jakby to jest klocuch mowa z drugiej strony. Więc to jest w sensie ja o tym myślę tylko w kategorii klocuchowej. Ale rozumiem, że jeżeli ktoś nie jest wtajemniczony, to może być przykro. To jest krótkie, to znaczy to jest długo, długo, długo mówię bardzo niewiele liter tutaj. Mamy L, O, B, B.
Chyba... O, zamek Kurowej się znowu pali.
Trzymaj się, Pure Evil God. Jak zostaniesz jeszcze minutę, to właśnie skończyłem robotę. To będzie całość. Tylko jeden tekst. O.
O.
Okej. Dobra, nie wiem, jak głośno jest, ale chyba jest maksem, więc może być nawet bardzo głośno dla was. A chuj, to ściszcie sobie najwyżej. Jak wam będzie za głośno, to sobie ściszcie. Robię na małym ekraniku, bo to jest prapremiera, zaraz zobaczycie jakby na głównym. Nie chcę tutaj robić w pełnej od razu jakości. Jeremy nigdy. Czekajcie, kurwa, zbanuję Jeremiego, mam w dupie. Wyjebane. Wyklucz. Pierdolone gówno. Kurwa mać, kończy człowiek robi kurwa, premierę rzeczy. Kiedy będzie inna kurwa rzecz, którą chcę, żebyś zrobił? Kurwa, chory jestem dzisiaj.
Słuchajcie się, kuce, już czas.
Co? Co chcesz?
Nadchodzi czas. Wielkiej próby. Kuce, musicie złączyć siły przeciwko wspólnemu wrogowi.
Mówisz coś, czy tak se brzęczysz?
Słuchajcie się,
Fluttershy! Fluttershy, obszczaj tego kuca. Co chcesz? O, to samo pytałem.
Kurowa nie obroni was przed
Co? Cały czas tak basem jedzie. Cały czas.
Przed wrogiem, który zagrał w końcu
Tak brzmi. Mógłby normalnie mówić, jak my. Słuchaj, niektórzy się nigdy nie nauczą. Zobacz, zobacz, Fluttershy, jaki chyba ładny dziś dzień. O! O, zamek kurowej się znowu pali. Nigdy nie nauczą.
Nie, <clears throat> zostanie tak, jak jest. Ten tekst. No myślę, że udany, na pewno bardzo animowany w porównaniu z wieloma innymi kucami. Nie jest taki długi jak inne. Ale to cieszę się, że mogę się brać za chorowanie.